Czy samochód terenowy, czy osobowy jest dobrym rozwiązaniem jako nasz pojazd ewakuacyjny? Myślę, że dużo zależy od naszego podstawowego wyposażenia EDC samochodowego. Co mi się ostatnio sprawdziło, zapraszam na odcinek. Utknąłem na totalnym zadupiu, nie mam zasięgu, nie mam tak naprawdę niczego podstawowego, co pomogłoby mi wydobyć mój pojazd i ruszyć dalej w drogę. Mam czekać na Black Hawki, które przylecą i mnie szczęśliwie zabiorą w miejsce bezpieczne, do rodziny, do ciepłego domku. Myślę, że nie. Warto właśnie przygotować sobie swoje podstawowe EDC samochodowe. Co mnie ostatnio uratowało, już Wam opowiadam, jaka zdarzyła mi się sytuacja. W myśl powiedzenia umiesz liczyć, licz na siebie, bo może się tak zdarzyć, że utkniemy w miejscu, gdzie nie będzie zasięgu, będziemy na totalnym zadupiu i nikt nie będzie w stanie przyjechać, żeby nam pomóc. Opowiem Wam historię, która przydarzyła mi się całkiem niedawno. Wracając z lasu, pomyliłem drogi. Tutaj widzicie właśnie, jak utknąłem. Utknąłem mimo mając samochód terenowy, jakieś tam lepsze opony. Jak widzicie, próbowałem się obrócić, ale co z tego, że mam auto terenowe, jak auto zakopało się w piasku szybciej niż w śniegu. Co mnie uratowało? Trzymam tutaj łopatkę piechoty, która jest moim zdaniem niezastąpiona i powinna znaleźć się w każdym bagażniku każdego podróżnika, ale nie tylko. Bo z łopatki będziemy korzystać wtedy, kiedy właśnie przyjdzie jakaś sytuacja awaryjna. Na moim EDC samochodowym starałem się przygotować moje auto właśnie na różnego rodzaju scenariusze i powiem Wam, że najczęściej korzystałem z toporka czy tam z nożyka, które po prostu zabierałem sobie ze sobą gdzieś tam w teren. Nie służyły mi jako narzędzia awaryjne, tylko po prostu mój sprzęt dodatkowy. Myślę, że łopatka to jedno z podstawowych elementów wyposażenia, nie tylko terenowego, ale też i osobowego. Tutaj widzicie, jak chłopaki odkopują, bo chłopak nie miał w samochodzie, pomimo że pracuje na budowie, to nie miał przy sobie żadnych konkretnych narzędzi. Łopata była niezastąpiona. Oczywiście za pomocą pasa transportowego udało nam się wyciągnąć samochód na twardy grunt. Polecałbym, żeby sobie przewozić w samochodzie, w bagażniku. Nie musi to być duży pas transportowy, może to być jakakolwiek linka wytrzymała z karabinczykami, która pozwoli nam też wyciągnąć kogoś. Rzucenie pasa transportowego, który jest bardziej uniwersalny niż lina, świetnie właśnie sprawdzi się na sytuacje awaryjne. Zderzak został uszkodzony.
Zderzak wisiał, można by było wykorzystać sznurowadła, pasek, obojętnie co, nawet rozerwać t-shirt, żeby podwiązać go do górnej części ramy i spokojnie sobie dojechać. Rytytki, które zawsze wożę, są niezastąpione. Niby nic, kawałek plastyku, a może pomóc nam w różnych awaryjnych sytuacjach. Bez EDC samochodowego nie byłbym w stanie nikomu pomóc, a przede wszystkim nie byłbym w stanie sam się wykopać i samemu wyjechać. Także weźcie to pod uwagę, przejrzyjcie swoje bagażniki, swoje samochody. Idzie zima, warto zajrzeć do swoich bagażników i przygotować się na rzeczy, które mogą spotkać nas w każdej chwili. Warto przygotować się na różne sytuacje, które mogą spotkać nas nie tylko na drodze, ale przede wszystkim na drogach leśnych poza cywilizacją. Po co mamy wzywać kogoś do pomocy, kiedy możemy pomóc sobie sami? Trzymajcie się, wychodźcie w teren, bo każde wyjście to nowe umiejętności. Trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!